Ma. I dzięki temu, że jakoś tam przetarliśmy te szlaki, że pisaliśmy o rzeczach, które wydawały się kontrowersyjne, bardzo często przychodzili ludzie i mówili, proszę pana, tak nie można. A mówię, dlaczego nie można? No bo nie wolno, nie wie pan? A mówię, nie wiem. No ale to już tak nie wolno pisać. A mówię, dlaczego nie wolno? No bo oni mogą coś zrobić. A mówię, ale może nie zrobią. Jak napiszemy, jak się już ukaże, to po co mieliby robić? To musieliby tekst konfiskować, a to już jest za późno. Czym więcej napiszemy, to tym bardziej będziemy bezpieczni. I to się okazała droga skuteczna. I w ten sposób, po kolei, od Narodowych Sił Zbrojnych, od Polskiego Państwa Podziemnego, przez Komunistyczną Partię Polski, przez bezpiekę, informację wojskową, która do tej pory praktycznie nie jest ruszona, nie wiem dlaczego. A zaczyna się ta wielka czerwona plama, bo nie biała, najnowszej historii Polski zapełniać. Cieszę się, że są odbiorcy, że w tej chwili wyrosło pokolenie, które tym się interesuje. Gdy takie spotkania miały miejsce 20 czy 25 lat temu, to przychodziły osoby starsze, te, które często wiedziały więcej ode mnie. Nie było młodzieży. Dzisiaj na tych spotkaniach nie ma starego pokolenia. Nawet mojego praktycznie nie ma. To przychodzą ludzie 18, 16, 25-letni, czasami 30-letni. I to cieszy. Po pierwsze jest ich coraz więcej, po drugie chcą coraz więcej wiedzieć, po trzecie oni są świadomi tego, co im zabrano. Zabrano im historię, zabrano im Polskę tak naprawdę, zabrano im tożsamość. Oni mają się wstydzić, mają się przebierać chłopcy w fatałaszki, dziewczyny w kufajki, chyba i w papachy, i za łopaty i szyny nosić tam na budowie czy coś, bo teraz będziemy gendermanami, prawda? To jest zupełnie taka pedagogika wstydu. I wszystko co najgorsze, co się da opluć, to opluć. Narodowe Siły Zbrojne, kolaboranci z Niemcami. Organizacja, która miała tak fantastyczny wywiad antyniemiecki, cały program antyniemiecki, program granicy na Odrze i Nysie. Niemcy tym byli zafascynowani, że to jest niemożliwe, żeby to była polska konspiracja, że Polacy są za głupi na to. Okazało się, że to Polacy robili. To wszystko było nam zabrane. I dzisiaj, gdy młodzież chodzi z tymi jaszczurkami, z żołnierzami wyklętymi, z napisami czy z emblematami, z flagami biało-czerwonymi, Marsz Niepodległości, to jest oznaka, że wychodzimy z tego podziemia, że tam, gdzie byliśmy wtłoczeni, mieliśmy zostać na zawsze, gdzie mieliśmy się zacząć przebierać. Ja musiałbym wyglądać jak pan Anna Grodzka na przykład, czego sobie nie mogę wyobrazić, jeszcze w tej peruce, którą by mi wiatr na przykład zwiał, byłaby dekonspiracja. No nie mogę sobie tego wyobrazić, ale oni by chcieli. Natomiast ci młodzi ludzie już nie dadzą się zmanipulować. Wiedzą, że zabrali im wszystko, co mogli zabrać. Teraz jest już tylko jedna możliwość. Odzyskiwać kawałek po kawałku z tego, co nam zabrali. Czym prędzej, tym lepiej. Czym więcej uda się odzyskać, to jeszcze lepiej. Tylko trzeba zacząć. Trzeba chcieć.